If I shoot for the stars, I get dizzy. If I stay on the ground, I get bored. So if the world allows, I'll stay here in the clouds, where my thoughts are safe with me and only me. I romanticize this life in the city. I was drowning in suburban boredom. Now I raise a cup to the place where I grew up, and I ring my parents at least once a week.
Czekałam na to pół roku. Chyba.
Satellites passing by in the night sky, faster than I could ever imagine.
Chin chin.
And one day they'll descend, burn to pieces in the end, sizzle out like a fading memory.
Smoki.
If I shoot for the stars, I get dizzy. If I stay on the ground, I get bored. So if the world allows, I'll stay here and thoughts are safe with me and only me.
Dzień dobry. To już jest koniec.
Nie ma już nic.
To była nasza ostatnia noc w USA. Jak widać, postaraliśmy się i mamy piękny hotel z widokiem na Nowy Jork. Nasz program Work and Travel właśnie dobiegł końca.
4 miesiące podróży, pracy, potu, łez, szczęścia i radości, które przeżyliśmy w Stanach, naprawdę dobiegł końca. Czego się nauczyłaś? Dużo by wymieniać.
Dużo by wymieniać. Od czego zacząć? Myślę, że na pewno najwięcej nauczyłam się pewności życiowej, takiej pewności siebie w życiu. Po pierwsze w pracy, bo to była moja pierwsza praca, gdzie musiałam po innym języku się komunikować, więc na pewno moja pewność siebie językowa bardzo wzrosła. Plus pewność siebie ogólnie w społeczeństwie, bo jednak społecznie było to ciężkie zadanie, żeby dogadać się z taką ilością ludzi z całego świata.
Ale też uważam, że było to jedno z najlepszych doświadczeń moich w całym życiu, bo poznałam tyle ludzi i tyle rzeczy się zdarzyło. Nigdzie indziej bym tego wszystkiego nie doświadczyła.
To prawda, zdecydowanie się zgadzam. Jakby był to czas bardzo dużej też lekcji dla nas, dla naszego związku, bo zaczęliśmy mieszkać razem. Było na początku to wyzwanie, ale z czasem, że tak powiem, było coraz lepiej i coraz lepiej i jest już naprawdę bardzo dobrze. Był to też jakby pewien dyskomfort, bo mieszkaliśmy w jednym małym pokoju, we wspólnym, dzielonym mieszkaniu. W Wildwood sobie zbudowaliśmy życie, że tak powiem. W Wildwood sobie zbudowaliśmy życie, no przez 3 miesiące tak naprawdę żyliśmy dość podobnie każdego dnia, czyli wstawaliśmy do pracy, jeden dzień wolny, 2 dni wolne i tyle. Teraz okres travel był dla nas wyzwaniem też, jakby nie patrzeć, bo zupełnie inaczej jest jechać na 3 tygodnie wakacji i siedzieć w jednym miejscu, a zupełnie jest inaczej jechać 3 tygodnie i tak naprawdę ciągle się przemieszczać.
Tak, wiecie, z plecakiem. Mieliśmy raz takie 4 dni, gdzie codziennie byliśmy w innym miejscu i trzeba było przypakować plecak i jechać do kolejnego miejsca, więc ciężko było o taką stałość. I też tak myślę, że po tym, że byliśmy jakby poza domem przez 3 miesiące, nie byliśmy też w bardzo komfortowej sytuacji, bo wiecie, mieliśmy małą przestrzeń, nie każdy miał swoją przestrzeń też. I potem pojechaliśmy na wakacje, wiecie, to innego jak macie studia, pracę i wyjeżdżacie na wakacje. Tutaj my byliśmy jakby ciągle w pracy, też poza domem bez tego komfortu, musieliśmy wyjechać, <laughs> znaczy no chcieliśmy wyjechać na okres travel.
Tak.
Był to cudowny czas, ale też bardzo męczący.
I też fakt, było nam bardzo ciężko spakować walizki, no bo przyjechaliśmy do Stanów, każdy z walizką dużą, którą tak naprawdę głównie pakowaliśmy pod część work, czyli pod te 3 miesiące, w których będziemy żyli. A następnie tak naprawdę oboje mamy walizki, które zawierają rzeczy, które w części travel w ogóle nam nie były potrzebne. Mamy dość tego, że je wzięliśmy do Stanów i że musimy teraz je wozić, sprawdzać wagę bagaży, bo to po prostu było bez sensu. To jest duża lekcja na przyszłość dla nas, czego pakować, co pakować, a co nie, bo wzięliśmy po prostu dużo niepotrzebnych rzeczy.
A które miasto tobie się najbardziej podobało?
Ja myślę, że w części travel nie mam takiego miasta, bo zwiedziliśmy naprawdę dużo. Największe chyba wrażenie na mnie zrobił cały rejs statkiem. To było niesamowite doświadczenie. O tym już opowiadaliśmy w szczegółach w innym naszym filmie, więc tutaj nie będę się bardzo rozwodzić, ale no byłem po prostu zachwycony. Co do ciebie?
Z miast najbardziej podobał mi się Nowy Jork. I ja dosłownie wczoraj byliśmy tutaj w hotelu, po prostu siedziałam na łóżku i patrzyłam na ten widok, bo jestem i będę zachwycona za każdym razem, kiedy będę tu jeszcze przyjeżdżać.
Ale i tak myślę, że najlepszym doświadczeniem był właśnie rejs, ponieważ był bardzo komfortowy. Mieliśmy w miarę spoko pokój, bo był z balkonem, wielkość też była w miarę spoko. I to jedzenie, i te plaże, i obsługa, i kolacja wykwintna. No po prostu to wszystko było jak z bajki, jak w jakimś po prostu paradise.
Mhm, zdecydowanie. Jakby Nowy Jork na mnie też zrobił duże wrażenie. Jakby to jest taki troszkę taka ikona, żeby no, jakby jedno z najbardziej popularnych miast na świecie. I fajnie byłoby, nie wiem, może kiedyś tu zamieszkać. Są różne apartamentowce, tu jak właśnie patrzę za okno. <laughs> Naprawdę wiele ich jest. I no, mieszkania są potężnie drogie, natomiast jest to też niebezpieczne dosyć miasto. Na ulicach się dużo widzi osób bezdomnych, chorych psychicznie czasami, którzy po prostu gdzieś, nie wiem, patrzą w jeden punkt i coś krzyczą.
Tak. Tak, ale myślę, że to nie tylko w Nowym Jorku, to ogólnie w Stanach.
Tak, w Stanach jest dużo takich ludzi, pewnie przez to, że troszkę inaczej jest niż w Europie rozwiązana kwestia opieki zdrowotnej.
Tak, ale też jeden taksówkarz nam właśnie opowiadał, że w Waszyngtonie to było akurat, że jakby rząd, jak ktoś jest chory psychicznie, to po prostu dostaje leki i wychodzi do domu. Tam nie ma opieki psychiatrycznej, że wiecie, jesteś hospitalizowany na przykład.
Nakazanej.
Tylko te wszystkie osoby, które są naprawdę bardzo chore psychicznie, po prostu wychodzą
I są na ulicy.
na ulicę. No i wiecie, no dużo było sytuacji, gdzie musieliśmy
No przechodzić na drugą stronę ulicy na przykład.
albo wolno uciekać po prostu, bo ktoś zachowywał się bardzo dziwnie po prostu.
Bo strach.
Tak. No w Europie tego na pewno nie doświadczymy, ale Stany też są bardzo fajnym krajem. Ja naprawdę po tych 4 miesiącach bardzo pokochałam Stany. Dużo <laughs> mają wad, jak słyszeliście, ale dużo też jest fajnych rzeczy. No mogę teraz wymieniać od tego, że są toalety za darmo, możesz wszędzie napełnić sobie wodę, tak.
Publiczne.
<laughs> Możesz napełnić sobie wszędzie wodę. Każdy jest miły, każdy pyta ciebie, co u ciebie. Z każdym możesz porozmawiać. Świr na punkcie fast foodów i tego jest mega dużo, ale jak chcesz, to znajdziesz dobre opcje, na przykład Whole Foods Market. Ja jestem zakochana w tym sklepie.
Tak, sklep bardzo, bardzo na poziomie. Też dla klasy takiej wyższej, średniej powiedzmy.
Tak.
Troszkę bogatszy, ale no, na przykład śniadania amerykańskie, no to to są, że tak powiem, tosty i bajgle i może czasami owoce, ale że tak powiem, zjedliśmy parę hotelowych śniadań. No i, że tak powiem, no nie byliśmy zachwyceni.
Głównie są to puste węglowodany.
Tak. Ogólnie myślę, że te 4 miesiące bardzo na plus w naszym życiu. Bardzo się dużo nauczyliśmy. I w sumie jakby duże podziękowania też należą się naszej rodzinie za wsparcie i za wszystko, za wspieranie nas, po prostu za rozmowy podczas naszej części travel. Wiemy, że to nie było łatwe. Dziękujemy też naszym przyjaciołom, którzy też z nami rozmawiali. The Best Way, biuro z Poznania, które bardzo polecamy. Naprawdę zrobiliście fajną robotę. Cieszymy się z tego bardzo. Jak twoje nastawienie na powrót do Polski?
Jestem rozdarta.
Widzę.
<laughs> Z jednej strony bardzo tęsknię za domem, za rodziną, za Poznaniem, w którym mieszkam i za komfortem, ale z drugiej strony chciałabym zostać tutaj wieczność w Nowym Jorku i patrzeć na ten widok <laughs> i przechadzać się tymi ulicami, gdzie jest mega duży ruch i każdy tylko myśli o sobie, biegnie na metro i tak dalej. Więc
Mieszane uczucia.
mieszane i też dobrze wiem, że w Europie jest totalnie inne życie, są totalnie inni ludzie. Dużo będzie na pewno innych rzeczy, bo po 4 miesiącach mimo wszystko rzeczy, które przeszkadzały mi w USA, zaczęłam lubić. To jest mega dziwne, ale zaczęłam lubić te wszystkie rzeczy, które były w USA. I to ich how are you i tak dalej. Bardzo mi się spodobało. A w Europie nikt nie zapyta mnie, jak leci. Na pewno to są dwa różne światy i nie wiem, do którego należę.
Ja natomiast też z jednej strony się smucę, że wyjeżdżam i opuszczam Stany. Wiem, że na pewno wrócę, bo bardzo mi się spodobały te podróże. W sumie to z tych miast, które odwiedziliśmy, to na pewno wrócimy na jakiś rejs. Niekoniecznie na Bahamy, ale na jakiś rejs na pewno. No i Nowy Jork skrywa przed nami jeszcze bardzo dużo tutaj, czego nie byliśmy w stanie zobaczyć, więc na pewno Nowy Jork. Te dwie rzeczy chyba najbardziej takie, do których bym wrócił.
Tak.
Natomiast cieszę się że też na spotkanie ze wszystkimi, którzy czekają w Polsce i na powrót na chwilę do domu, tylko na chwilę,
Idziemy do Azji.
ale to później. Także to był wspaniałe 4 miesiące. Koniec.
No dobra, koniec. Pokaż widok jeszcze. Wow, zobaczcie tylko ten widok. Ja. Papa Nowy Jork. Idziemy na lunch.
No witamy walizeczki. Idziemy.
37.
Mamy Stany.
Say goodbye. No więc Sky Priority teraz.
No.
<laughs> To się nazywa, wiesz, to jest Polaczek właśnie, nie? Że on nie ma, a będzie miał.
Understand. Suddenly, the time machine, it turns on you and me. Try to fix the screens instead of me.
Berlin. Koniec. Koniec. Zakończyliśmy naszą podróż 4-miesięczną. Jesteśmy w tym samym miejscu co 9 czerwca, dawno temu, dawno temu. Ale jesteśmy szczęśliwi. Z powrotu do domu i smutni, żeby opuściliśmy Amerykę. Ale cóż.
You cannot change it. At least I can understand.